Witajcie, oto kolejny odcinek na tym kanale, ze mną jest Paladyn i Hokunt.
Dzień dobry.
Siema.
No, no i gram z Soraką na supporcie. <laughs> Źle to wyjdzie.
Nie grajcie Soraką na supporcie.
Nie, nie grajcie, to raczej jest zły pomysł, ale...
O.
Chyba że macie szósty level maestrii i macie ładnego skina, to wtedy można.
Hashtag Paladyn.
Też mam skinka.
Nieprawda.
Też mam skina do Soraki.
Mówię ci dru, dru...
<laughs> Tylko skina do niej.
<laughs> Legendarny.
Ja też mam skinka.
<laughs> Dropnął mi kiedyś.
Nie, nie, legendarnego nie mam, ep-, ja mam epika.
No i co to?
Także powiem.
Ła, bogactwo. A nie mam. I raczej spróbuję ten mecz. Nie wiem, mój, musi, musi mój, ja wiesz, ja tylko ci uleczy, Paladyn, ty musisz, ty, ty sam musisz coś zrobić.
Wiem. <laughs>
Tak. Najlepsze będzie to, że jeżeli będą się mnie fokusować, to wtedy e, ty będziesz mnie leczył.
Będą debilami. No. I zrobisz hard carry.
A...
I be, naprawdę będą się fokusować na ciebie. Bo my, patrz, patrz to są za,
Szczerze, lepiej grać już Yuumi
Tak.
patrz to są za levele.
niż Soraką.
czterdziesty siódmy i trzydziesty szósty.
Dlatego...
No i to być jest. Nawet jeśli gram Soraką.
Soraka O P. Wyleczy wszystkich w teamfighcie na sam końcu, w late game'ie, no i <laughs> wygrywasz teamfighta, bo tak leczy, tak pojebana.
Boję się tylko tego Twitcha. Tylko boję się tego Twitcha, bo to jest Twitch na dżungli.
Wiem.
Twitch na dżungli był modny rok temu.
Tak.
Wtedy grany był Twitch na dżungli i to działało, bo miał fajne ganki.
Hmm?
Bardzo przyjemne i mógł fajnie obić. Trochę jak Graves był wtedy. Takie wiesz, szybki clear, szybkie ganki i zamykamy mecz w piętnastej minucie. To taki był Twitch na dżungli.
No. W ogóle Graves to nie pozwala dojść, kurde, ten.
No, <laughs> a ja wzią, i przy, wziął Gravesa i nieźle muszę ten early, co nie, ten Krzysiu? Tam fajnie, fajnie, umiał zrobić dobre ganki, zabijać.
Mhm.
No, ale później co robił? No gówno robił. Bo ja
Dziękuję.
No.
po prostu wjeżdżałem Kennenem, Kennenem, moja ereczka i pięciu, pię, pię, pięcioosobowy stunik i dzień dobry.
Starałem się. <laughs>
Mogliśmy już pożegnać enemy, bo mieliśmy siedem zero jeden y, tego, Jhina, który one-shotował czwartym strzałem. Każdego prawie. <laughs>
<laughs> Tak działa Jhin.
No, a Krzysiu miał staty dwa, dwa, ja miałem staty dziesięć, sześć, piętnaście i dostałem A plus, bo nie miałem za, za mało farmy miałem, najprawdopodobniej. Chociaż miałem najwięcej w grze. Eee, a Krzysiu miał dwa, trzy, pięć? Dobrze powiedziałem?
Chyba to.
Miałem więcej od niego i fragów, i asyst, i farmy, i wszystkiego co się dało. No nie wiem, czy punkty, punkty ten.
Za wizję.
Punkty za wizję, nie wiem jak, ale myślę, myślę, że też go pokonałem, bo tam sporo wizji robiłem. Co wziąć pierwsze, kolego?
E, pierwsze bierzesz... No ten item na supporta, który jest raczej takim magiem.
Nie, nie. Skill, skill. A jaki item to wiem.
E, skill to W. Obijasz ich.
No dobra.
Ja
Próbujesz ich
To, to jest co to?
sobie...
przynajmniej obijać.
A, to jest e, przywracanie zdrowia co sześć sekund.
Ja sobie dosłownie zawsze mm, biorę Kuna Zoe.
Co?
No.
dziesięć procent maksymalnego zdrowia to odnawia. To jest tak zarąbiste dla tanków.
Znaczy ogólnie to teraz tutaj nie ma kielicha.
Czekaj, jeżeli... No, czekaj, czekaj, czekaj. Jeżeli na Soraka jest o, o, nałożony efekt odmłodzenia, koszt zdrowia tej umiejętności zostaje zmniejszony o osiemdziesiąt procent, a cel zyskuje odmłodzenie na dwie i pół sekundy. A jak, o, o, ale jak sobie dać ten odmło-, odmłodzenie?
Hmm? Który to ten?
Jak sobie dać ten, ten efekt odmłodzenia? Jak sobie go dać?
A który to jest?
To. Yy, W daj, tutaj, nie, W napisane mam, że od, ten efekt odmłodzenia, ale się zastanawiam, jak sobie dać ten efekt odmłodzenia.
Wiesz, to jest skill, tak? W to jest heal i możesz używać tylko na innych.
A! Jak trafię, jak trafię enemy Q, to daje odmłodzenie. I wtedy dostajesz, do, i, i, dosta, i dostajesz ee, jakby mniej many używa na healowanie ciebie.
Tak, wtedy tobie będzie dodawał H P.
A ty też zyskujesz odmłodzenie na dwie i pół sekundy, tylko nie wiem, co tobie to konkretnie daje. Lol. Timo, Timo.
Pokczam.
Patrz, PogChamp, jaki ładny dobry invade. Dwie osoby tam wleźli? No oni powiedzieli, że chcą invade.
Nie wiem, raz robił tego invade'u.
Ale nie wiem, ale dobra, zawsze jakaś ten. Lucian jest na midzie, nie ma pajka. Ja to zpinguję, że nie ma pajka, bo Lucian był na midzie, właśnie idzie w naszą stronę. W zasadzie mogę tu tylko stać. Ja sobie idę do krzaka. Ty patrz, oni dalej meczą tego invade'a. Patrz, oni robią to.
Pokczamp. To ty bananem chciałeś ukraść.
No przecież ja nie mam Q. O ty chamy. Nie, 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 niech mnie nie obija, dziad. Pierdzielony. Dobra, szybko nabić X.
Dobrze, że oglądałem, oglądałem różnych graczy, którzy grają Zoe, więc aż tak źle może nie będzie. A znaczy na, na początku
Ha, hashtag ogląda, hashtag, hashtag oglądał Kapsa. <laughs>
<laughs> Nie wiem, ja to tylko ostatnio Recklessa oglądałem, tak szczerze, że mi się...
tak oglądałem Kapsa. Też
No to jest main. Ja oglądam często tego, y, Wundera.
Wunder jest fajnym człowiekiem.
W ogóle teraz to ten jest w G dwa to... Jak mi się remakują czy nie?
Rekles G dwa właśnie. Nie wiem. Sorry za tego jednego creepa.
Aj, no reporta masz.
No jeden creepek, Jezu, nic się nie stało. Dobra, masz ki. Może, mo, tylko on będzie miał eks przewagi, to jest trochę taki problem.
Mm. Trudno, gra solo Lucianem, to będzie ciężkie dla niego.
Nie, bo Lucian może fajnie obić.
Może ładnie robić, ale ty jesteś Soraką, właśnie widzę.
Ale on nie ma many już. Ej, wiesz? Nie ma many, możemy z niego wjeżdżać. Jak tylko chcesz, tylko miniony trzeba spusznąć.
A że on zdołał odpuszować, to jestem w szoku. Co by nie było.
Nie, bo ja próbuję last hitować, to wiesz.
Ale co by nie było, to i tak jest, yy, po, trzeba mieć to w uwadze.
W sensie...
O, ma czwarty level, my mamy drugi.
<gasps>
<gasps> Perfekcyjny Q.
Dwa miliony? Gdzie poje...
<laughs> Dobra, mam E. Co? Dobra, mam E. E to był ten e, silence, co nie? No Jezu, ja atakuję, a ten hituje tylko. Patrz, podchodzi do ciebie. No, nie remake'uję, bo jest czwarta minuta, już koniec jest.
Mhm.
No to dobra, no to mamy fajny game, bo nie ma tego pajka.
Może mieć tylko jakoś tam jeden, ale raczej nie zrobić za dużo, mając jeszcze nie mając farmy praktycznie. Jak mogę tak obijać z daleka? O, zmarnował. O,
Ja trochę nie mogę go do niego podejść, to jest takie najprzykrajsze tego wszystkiego. Idę zwardować. Znaczy nie spodziewałem się tu ganków, ale no.
dobra, nie pozwala mu się farmić.
Dobra, ja go wygoniłem jeszcze dodatkowo. No to masz czwarty level, nice, nice, nice. Masz tyle co taki sam jak on. Co on odpierdala?
Chwila, dwa summonerki.
Dobra, wszystko. Spa dwa summonery spalił.
Pokczam.
Masz, dam ci chwilkę.
Czekaj.
Ach, nie trafiłem go.
Kurde, widziałeś to?
Nie trafiłeś niestety.
O, on tego nie sfrizował.
Ja bym silensa mógł zaraz dać. Tylko... Ja jakby to zwardowałem. Mam jeszcze jednego warda na zanadrzu, więc jak tylko się wyczerpię, to idę tam z powrotem zwardować.
Spoko.
E użył. Nie, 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 nie ma many, użył E.
Ma takiego loa.
<laughs> No i tak byś go nie dobił. Nawet tam po niego. Ty chcesz się kuba cofnąć? Nie dam ci cofnąć. Dobra, chodź, szyb, szybki push, szybki push.
Czekaj, bo ja chcę...
A dobra.
Dzięki. Że chciałem tego miniona.
No przecież widziałem, że za wcześnie chciałeś zrobić. Jezu, to wszystko było zaplanowane.
No, tak było. Dobra, on się cofnął i teraz będzie do tyłu. Tro, trochę.
On jest pod każdym względem do tyłu. Jak mi se radzi?
Chujowo.
Eee, to tak średnio. Tak średnio. A dobra, reszta linii wygrywa.
Dobra, mam broń, która rotuje.
Spoko. A chętnie by zabrał tego, tego kanona. Oj. Ale byłby pieniędzy dużo.
Chciałbyś.
<laughs> Tak cię nie zabiorę, masz więcej A D. Patrz, wraca
Przyszedł.
O, ale kozak.
wściekły Lucian.
Jej.
A.
<laughs> Wywalił się u ciebie.
Znaczy ja go nie zabiłem, nie egzekucja, ale uniknąłem śmierci, a on ma, no.
Zgrałem plate'a.
Zab...
Dobra.
Dobra, mam pleta? On ma szóstkę tylko, więc uwaga.
Ja mam już broń, która będzie... Ja... Coś. Co?
Fajny, fajny ult.
<laughs> Co to było? Nie wiem, co oglądałem ostatnio u was.
Zarobi ult na obicie. Ale nie, on jest inteligentny, bo on, on mnie atakował, nie ciebie.
<laughs> Może przez przypadek.
Nie no, aż tak wydaje. Nie jest taki głupi. Tylko po prostu gra solo.
Trudno tego solo robisz.
<laughs> Nie mam many, tylko troszkę. Czekaj, postawię warda.
Nie ty.
A ty masz?
S.
On już nie ma many.
No właśnie, to jest tego największy problem, on się tak z many wywala.
On po... No ty przecież masz manę?
<laughs>
Och, sobie.
Bo ja mam... On ma manę? Ty masz manę? Przepraszam. Nie, no masz manę. <laughs> Ale niszczenie jest. Nie no, Spike to byłoby tu dużo ciężej. Ej, ja... skąd ja mam tysiąc dwieście golda? Ale ty go miażdżysz w farmie, ja pitole. Czekaj, nie wbijaj się! Nie wbijaj! Poczekaj, bo ja chciałem sobie przestawić ten...
O nie, ale teraz skryptów zmordowałem. Top malała.
E, Czy będziemy go dive'ować?
Nie, nie.
Ale nie, bo ja... Czekaj, daj, daj jeszcze jednego creepa potrzebuję do szóstki. Co chciałeś? Nice.
Ty mi coś nie mów, tak, że ja nie umiem grać.
Nie no weź, to gramy, wiesz, przewadze liczebnej, to akurat, wiesz. Ej, creepa masz tu. Ja trochę mam many. To trochę problem, no ale dobra. Ale ja tu zostaję, bo puszną, puszuniemy kolejne plejciki. I to się na pewno przyda. Teemo miażdży, tam... No czekaj, plate, plate dobijmy. Dobra, luj. Trochę oberwę, ale...
Report, bajka, acting. O, ile dać już tego remake'a.
Nie, on jest wkurzony, bo... No no, ja bym dał, bo... Graj na Apheliosy, który może sam zrobić. Ja ci przyjdę ty... Patrz! Wściekły Lucjan idzie!
No dobra, farma trochę.
Gotował się dziad. No, trzydzieści jeden. Masz healka. Spokojnie. Tylko ja nie mam many, więc ja spitalam.
Mm.
Chodź, idziemy sobie.
Postawię mu takie coś. Nie, to jest tyle farmy.
Ja ci tu zostawię warda. Weźmiemy odnowienie kamienia księżycowego. Ma bardzo sensowno, sens w lore, więc, bo jest z yy, tar Targonu, więc to ma bardzo sens ten item. Z tego wezmę. Bo nie wiem, co kupić na nim. Możecie powiedzieć w komentarzach, co, co kupować na Sorakę. Bo ja szczerze nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia bladego, co się kupuje na Sorakę.
Ten Twitch jest dziwny, bo tylko się farmi. Teemo miażdży, my miażdżymy.
Oczywiście nie był taka postać, że...
To ten midlane, to trochę ten midlane tylko cierpi.
No jak to? Nie cierpi, ja gram świetnie na tego Zeda, po prostu idealnie.
Z tego, że masz trzy razy mniej many.
A to nie, to już jest w ogóle nieważne.
Nie.
Bardzo ważna.
Patrz, wściekły Lucian idzie. Ja mam przecież ruta.
Ale wkurzony.
Ma... Ale e, jak będziesz miał ten, tą broń na ruta, to powiedz. Bo jak ty zrotujesz, to ja mogę użyć E. I zrotu też go zrotuję. Bo teraz to, to obijanie go tym E nie ma sensu trochę.
Trafiłem.
Aj.
No, to do, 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 do. A dobra, i tak mam taką przewagę, że to. Luta. Dobra, nie. Spalił heala. Mam trochę mało H P, ale mam jakby C R K.
Hmm. No jednak mogli dać tego remake'a.
Jeszcze Twitch przyjdzie. Nie wiem, czy była jego taka potrzeba, to jakby zabił go, to spoko.
Dobra, czyli nie małem pajek, jeszcze nie potrzebuję jakoś mega mocno tego Galeforce'a.
Zabił go. O, ja nie dostałem asysty. Smuteczek. Ale dobra.
Dobra, zgarniamy ostatniego plate'a.
No. Dobra, chodź, idzie, idziemy w te...
A, no chyba, że wiesz, że zgarniemy.
Nie, wiesz, że z tym możemy ściągnąć, bo mamy Twitcha, który też robi spory damage.
Mm. Nie, nie, nie.
No nie, nie za, ty, nie za tym Twitchem.
Oho.
Kurde, nie zdążyłem mu dać heala całego. Healu, jakby flashuje, jakby co. No dałem mu wszystko i nie zdążyłem mu W tylko dać.
Nie, nie, nie wbijam się na niego. Będzie mógł zmasztować.
No ten Z jest tylko problemem. No no patrz, Teemo masz sześć zero jeden, ty masz jeden zero jeden przewagę w farmie nad tym Zem.
To bym sobie złożył.
Dobra, zdążyłem na szczęście. Kuźwa, naprawdę tak mało H P. Tora Luis sprzedaje buty.
O kurde, ale top diff.
Yy, Krzysiu, pamiętaj, żeby nam S S-ować, że Z schodzi.
Aha. Fajnie.
Tak jakby co, bo trochę gdybyśmy mogli wiedzieć zawsze. Zawsze byśmy wiedzieli o jego ten... O jego wyprawie na bota. No Teemo niszczy tą Queen. No w farmie, w zabójstwach, wszystkim, co leci. No wiesz no, jak Queen nie ma, ta, nie, gra na takiego właśnie Teemo czy Wayne, to ona nie może wykorzystać swojego największego atutu.
A.
O, masz ta, masz Naruto, możemy spróbować zabić go.
Słuchaj.
Masz już pewnie solidny. A przecież masz item.
No kurde, no i co z tego, że uśpiłem R K, użyłem, nic się nie da użyć, no.
Zresztą. No i znowu nie dostałem asysty. Bo wjechaliście w niego jak... Jak sto osiemdziesiąt. No to głupi Twitch, tak przychodzi to fragi, tylko...
To może...
No dawaj creepy teraz.
Za co?
<laughs> Za to, że nie dostałem asysty, bo puszowałeś to tak szybko. Wow, ojej, Kasik dostał tysiąc golda, nieprzyjemnie.
Kazik już w ogóle miał. Dobra, weź se. Ja mam ty parę.
Ale mam First Towera. I co, chcesz dać mi farmę?
Dobra, może ja nie będę feedował tego Zeda i zejdę do was.
Jeszcze nie farmić, nie? No, dobry pomysł, pójdziemy na tego mida, chodź.
Pójdę do was, chodziło mi.
Krzysiu, nie.
Nie, my, idzie, my idziemy na mida, a ty idź na tego bota.
No dobra. No spoko. Nie, nie żartowałem, idę z wami, ja nie...
Ja robię mu głęboką wizję.
Szczerze, pogram...
A Heralda zrobiłem.
chciałbym sobie pograć Jinx albo...
Chcecie zdejmować tego gościa? Mam erkę jakby co.
W ogóle co daje twoja R K? Bo nie bardzo wiem.
Dobra, dostałem, dostaję jakby asystę za erkę.
Czy naprawdę użyłeś jakiejś tylko po to, żeby zdobyć asystę?
<laughs> Jezu, jaki to jest gość.
<laughs> Mam jakby co chwilę, Krzysiu, raczej nic ci nie zrobię. Ale widzę, że ten też mądry, nie puszuje.
Uważaj, farmę ci będzie zabierał.
A to jeden.
Dzień dobry!
O ty! Trzeba ratować!
Nie no, poszedłem cię ratować.
Złodziej farmy mały.
Jest... Holy shit! No ile ty masz, chłopie, damage'a?
Ja bym się pytał tego Teemo.
Gdzie on jest?
Ja go uśpiłem.
O kurwa, ja mam zero H P. <laughs> Nic ja spierdalam. To jest, masz strasznie duży damage, ja pitole. Co za człowiek. Najlepsza jest Queen na topie.
Nie śmiejmy się z niej, gra na Teemo.
Ja się śpieję. No nie, Twitch, co ty robisz?
Co? O, tam jest set. Nie.
Idę tam do ciebie. Dobra, i tak przegra, bo nie ma... Lucian już myślę, że jest awkiem już dawno.
Patrz, znalazłem Luciana.
Mam jakby co chwila.
O, tutaj był.
Wow, jednak nie awkuję. No chodź, Krzysiu, pomagam ci farmić. Pomagam ci w puszowaniu, a ty robisz jakieś, nie wiem co ty robisz.
<laughs> Nie pytaj się. No Boże, no ja nie jestem midlanerem, no ale nie chcę być supportem, bo chcę być botlanerem.
Ty odwalisz.
Dobra, walić to. Nie będę się uskarżał, dobra już.
Zawołajcie tam do siebie tego Teemo.
No co ten Teemo robi? Nie mam R. Zabrakło mi dziesięć sekund. O kurwa! Lucian!
A i tak. Nie, nie poddali się.
A.
Co, poddali się?
A, udało się wygrać.